Jestem za głupi. Nie ogarniam komputerów. Ledwo umiem podłączyć drukarkę. Ty to byś się nadawał na programistę. Ja to nie. Bzdura. Kompletna bzdura. Ile razy to słyszałem? Ileż to było grane? Powiem Ci więcej. Ja w swojej głowie słyszałem te hasła przez wiele lat, a z komputerami i internetem miałem do czynienia od dziecka. I teraz możesz powiedzieć: ha Grzegorz, no właśnie, ty już coś umiałeś, a ja to nic. Nie ma to kompletnie znaczenia. Dlaczego? Bo praca programisty to tak naprawdę inny etap użytkowania komputera czy urządzeń mobilnych. Jeżeli na przykład mówimy o języku typu Kotlin. I to jest w tym najpiękniejsze. Bo możesz zacząć uczyć się programować na dowolnym etapie życia, nie mając nic, no może poza komputerem. Tak naprawdę potrzebujesz dwóch rzeczy. Świadomości, że jest to proces, który trwa, i gotowości do pracy. Nie zostaniesz programistą po jednym kursie, chociaż takie przypadki też się zdarzają, jednak na to bym nie liczył, bo to zakrawa o cud. No dobra, ale jak zacząć? Od kogo się uczyć i jak wejść w świat programowania? O tym właśnie będę mówił na moim profilu.